Ty palisz?
Rzucam. Powoli. Yy, ograniczam do trzech dziennie.
Gdzie jest Paulinka?
Spokojnie.
Co spokojnie?
Nic się nie dzieje, wyszłam tylko na papierosa.
Papierosa na papierosa zostawiłaś ją samą u góry?
Śpi!
Gdzie jest Antek Pietrzak?
W dupie go mam, nie wiem gdzie jest. To mój brat. Mój drugi brat. Znaczy co, zwalniasz mnie, bo wyszłam na dwie minuty na papierosa?
Znaczy zwalniam cię, bo zapłaciłem ci za opiekę nad moim dzieckiem, a nie za palenie papierosów, jasne?
Opiekowałam się nią, bawiłyśmy się, wszystko było dobrze, trafiłeś na te dwie minuty, kiedy wyszłam. Paulinka spała, ja myślałam, że...
To nie myśl tyle, po prostu zniknij stąd, dobrze?
Nie wiem, gdzie on jest. Ale jak go znajdę, to go zabiję. Debil ściągnął nas tu na policję.
Posłuchaj, chyba raczej do tego nie dojdzie, rozumiesz?
Po prostu ich zabiłaś.
No, pan chyba na głowę upadł.
Chodzi o pani matkę.
To nie jest moja matka. Przestańcie to wszyscy w końcu powtarzać. To kłamstwo. Dokumenty. Powiedziała, że jestem wariatką, że mam urojenia. Eee, wmawiam jej chorobę, a... A tak naprawdę ona coś ukrywa. Mmm, no to mamy trzecią. Co? Zboczeńcy. Porwałeś mnie, żeby móc mnie gwałcić, tak? Zrobiłeś sobie ze mnie zabawkę?
Policja zajmą się nim.
Zamknij ryj. Sama powinnaś zdychać za to, że mu na to pozwoliłaś. Nic nie zrobiłaś. Nic. Powiedz mi w końcu, kurwa, prawdę. Co się dzieje? Pani Krystyna?
To ja.
Zapraszam.
Winko.
Możemy zostać same? Dziękujemy.
Wszystko okej?
Tak, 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 tak. Filip?